Cześć, witam Was wszystkich, nazywam się Bartosz Jurkowski. Zapraszam Was wszystkich serdecznie do subskrypcji tego kanału. Jest to mój pierwszy materiał na tym nowym kanale. Część z Was może mnie już kojarzyć z mojego starego kanału, czyli z Polish Fitness Freak, który oczywiście nie został zamknięty, tylko po prostu przenoszę się tutaj na ten nowy kanał. Tu oczywiście macie odnośnik do starego kanału, jeżeli sobie chcecie zobaczyć, czym się zajmowałem, ponieważ domyślam się, że nie każdy z Was może wiedzieć, kim jestem. Ja pokrótce tylko teraz tutaj wspomnę o sobie, powiem parę słów. Generalnie jestem osobą związaną ze sportami sylwetkowymi, dokładniej z kulturystyką, tak na poważnie od 2013 roku, czyli na dzień dzisiejszy mam już 9 lat. Stworzyłem jeden z pierwszych kanałów w Polsce zajmujących się sensu stricte tą tematyką i dzięki temu, że byłem jednym z pierwszych, udało mi się w tym światku kulturystycznym jakoś zaistnieć. Może nie jako zawodnik, ponieważ nigdy jakichś sukcesów większych startowych nie miałem, ale jako osoba promująca tą branżę. I jeżeli jesteście zainteresowani moim rozwojem, moim progresem, nie tylko sylwetkowym, ale też mentalnym, to oczywiście mówię, zapraszam Was do mojego starego kanału, ponieważ tam jest naprawdę cała moja historia z różnymi błędami, z różnymi zmianami zdań i tak dalej, i tak dalej. Generalnie dlaczego powstaje ten nowy kanał? Ten nowy kanał powstaje dlatego, że ja bardzo się zmieniłem, ewoluowałem powiedzmy od czasów, kiedy zaczynałem tworzyć Polish Fitness Freak i też nie jestem już tak sfiksowany, zwłaszcza zawodowo, jeżeli chodzi o temat kulturystyczny. Oczywiście jest to moja pasja, dalej w tym siedzę i będę siedział prawdopodobnie do śmierci w tym bądź w innym wydaniu, ale na co dzień jestem trenerem personalnym, pracuję z ludźmi i dzięki temu, że podjąłem się tego zadania po tak naprawdę 5 latach szkoleń, zbierania doświadczenia od lepszych od siebie. Dzięki temu, że podjąłem się tego działania, tej pracy, odkryłem jak gdyby w sobie na nowo nie tyle, że pasję, bo pasja jest ciągle ta sama, ale odkryłem w sobie to, co mnie tak naprawdę kręci zawodowo, czyli chęć pomagania innym, a mianowicie zwłaszcza osobom paradoksalnie niezwiązanych z branżą, które po prostu chcą zmienić swoją sylwetkę, nie wiedzą, jak się za to zabrać, a wiemy wszyscy, że jest bardzo dużo materiałów teraz w internecie na ten temat i no nie oszukujmy się, duża część z nich jest albo słabej jakości, albo w drugą stronę zbyt skomplikowana. Także uważam, że przyda się takie miejsce, gdzie po prostu rzeczy, które przez wielu są pokazywane w sposób skomplikowany, zostaną przedstawione po prostu w sposób, że tak powiem, bardziej przystępny. I chciałbym też odbiec od tego Z czym ja się kojarzę, czyli z taką kulturystyką typowo hardkorową, kaptur na głowę, kurczak, ryż i tak dalej, bo to, że ja żyję w taki sposób, nie zmienia faktu, że 99% moich podopiecznych tak nie żyje. Ja sam ich do tego namawiam, aby tak nie żyli, bo jest to po prostu wybór każdego z nas i nie ma co się szufladkować. Także naprawdę serdecznie Was zapraszam do tego, abyście śledzili ten kanał. Pierwszy materiał, taki normalny, już w najbliższy piątek. Będzie to materiał niezwiązany bezpośrednio ze sportem, a związany z podróżami, czyli pierwsza moja wizyta w Nowym Jorku, która odbyła się w sierpniu, kiedy to wraz z moją już małżonką udaliśmy się do jej brata do Stanów i tam właśnie pod Nowym Jorkiem spędziliśmy ponad miesiąc. Także będę chciał przeplatać teraz te materiały ze Stanów Zjednoczonych, które mam, z materiałami nowymi, a dlatego tak to robię i dlaczego dopiero teraz są te materiały publikowane, te ze Stanów? No właśnie dlatego, że już wtedy miałem w głowie to, że chciałbym uruchomić nowy projekt, nowy kanał, który z jednej strony troszeczkę otworzy mnie na inne osoby, bo nie oszukujmy się, jeżeli jesteś teraz, drogi widzu, osobą, która nie do końca interesuje się kulturystyką, ale chciałaby zmienić jakieś swoje nawyki żywieniowe, czy chciałaby po prostu mieć bardziej atletyczną sylwetkę, ale nie do końca interesujesz się tym sportem, no to prawda jest taka, że trafiając na mój dawny kanał z automatu przeszedłbyś dalej, <laughs> bo jest on bardzo mocno skategoryzowany w tej materii i tu chciałbym tego uniknąć, chciałbym, żeby to było bardziej takie, powiedzmy w cudzysłowie, przystępne. Także dlatego też te materiały ze Stanów czekały na dobry moment, ponieważ ja też musiałem ogarnąć parę rzeczy życiowych i teraz w końcu jest to tak poukładane, że naprawdę wiem, że tutaj na tym kanale nie będę chciał popełniać błędów przeszłości, a jednym z tych błędów było to, że nie było systematyki materiałów. Tutaj będę się starał to utrzymać, ponieważ naprawdę tak to teraz poukładałem, że mam stosunkowo dużo czasu na to, aby się tym zająć. Także zapraszam Cię serdecznie do oglądania. Tak jak mówię, pierwszy materiał już w piątek, następne też już systematycznie na różne tematy. Będziecie tu mogli zobaczyć moje treningi, będziecie mogli zobaczyć moje dni jedzenia, generalnie różne rzeczy związane z moją osobą, ale również rzeczy merytoryczne, prawdopodobnie różnego rodzaju również podcasty z ciekawymi ludźmi. Także zapraszam serdecznie. Ja jestem osobą, która ma 1,95 m wzrostu, także w moim wypadku budowanie sylwetki jest troszeczkę trudniejsze niżeli u osób niższych i też od 7 miesięcy współpracuję z Jamiem Christianem, do tego weekendu najwyższym kulturystą zawodowym świata. Także no, Mam dużo do przekazania, tyle powiem i mam nadzieję, że Ty z tego wyciągniesz jak najwięcej. Zapraszam serdecznie jeszcze raz, dzięki, że tu jesteście i pamiętajcie o subskrybowaniu, lajkowaniu, komentowaniu, bo to wszystko wpływa na algorytm, a jednym z powodów, dla którego powstał ten kanał właśnie, jest właśnie to, że algorytm już nie był taki dobry z uwagi na moje błędy z przeszłości pod kątem mojego poprzedniego projektu. Także dziękuję za to, że tu jesteś. Zawsze daj lajka, zawsze zostaw komentarz, zostaw subskrypcję. Jak możesz, to udostępnij. Jeżeli dany materiał Ci się spodoba, to wszystko będzie wpływało bardzo pozytywnie na rozwój tego projektu i mam nadzieję, że na nasz wspólny rozwój. Dzięki, cześć.